Pani Johnson, skąd się pani tu wzięła?
Stary, a ty co? Uderzyłeś się w głowę? Nie poznajesz mnie? Jak to? Dlaczego? Chyba jednak nie zadziałało. <gasps> Ty tu od dawna? Przyśniła mi się nowa formuła eliksiru. Pomyślałam, że wypróbuję. A czemu nie u siebie w domu? Bo tam wszyscy śpią? O tak, no co ty nie powiesz? Daj spokój, nie denerwuj się. Jak dobrze mi pójdzie, wszyscy będziemy mądrzy i dostaniemy piątkę.
Czy ktoś powiedział piątkę? Jestem gotowy. Co robić? Najlepiej bez męczenia się.
Kto dokonał tego odkrycia? Wykupuję wszystkie prawa. To jeszcze nie czas. Eliksir niegotowy. To eliksir? Cholera, pusta inwestycja. Mikstura to nienaukowe osiągnięcie. Kto w ogóle otworzył wam drzwi?
Ja. Teraz poczujesz się jak ja, kiedy śmiejecie się przez całe ranki. No, więc czego mam spróbować?
Przecież nie mówiłam nic o próbowaniu.
Obiecałaś mi! Dawaj 1000 dolców.
Ktoś go musi wypróbować, zanim wprowadzę go na rynek. Tak to działa. Wy wszyscy idziecie do klasy.
To nie jest klasa, tylko mój prywatny pokój. I dziś uczymy się u ciebie. Stella próbuje miksturę, dawaj kasę.
Ej, oddaj, jeszcze nie skończyłam. Jeszcze niczego nie testowałaś? Oddaj. Ela, pośpiesz się, moja laboratoryjna mysz się buntuje. To nie jest naukowe odkrycie. Wszyscy mi przeszkadzacie. Stop! Coś poszło nie tak. Dalej, Jurek, weź spróbuj. Myślę, że już za późno. Na ziemię! Aaaa! To tyle. Rezygnuję z patentu na ten chłam. Dlaczego nosisz moją bluzę? A po co mi twoja bluza? Wolałabym oddać ci swoją, niż nosić twoją. Czarniecka, co ty zrobiłaś? Oddaj moje ciuchy, moje pieniądze i moją twarz!
Co? Znowu zamieniliśmy się ciałami? Tylko nie dziewczyna, tylko nie dziewczyna, tylko nie dziewczyna. Uff, Jurek, dzięki Bogu. Stary, to jest super! Jestem tobą, a ty mną i nie potrzebujemy nikogo innego.
Dlaczego głupcy zawsze mają takie szczęście? No i dlaczego? Przecież nie miałaś szczęścia. Chyba już lubię być bogata. Oddawaj mi moje ubrania, ropucho! Teraz to chyba bogata ropucho. O, miałam taki sen, że wprowadzili mundurki szkolne. Kasia, co ty się tak drzesz? Wiesz, że krzyk jest szkodliwy dla mózgu. To koniec. Czego koniec, Kasia? Lekcji? Koniec mojej popularności! Jak? Jak to? Niemożliwe! Stella, gdzie jest Ela? Co ona zrobiła i gdzie poszła? Tam poszła. Ela, oddawaj moją kasę i rzeczy. Albo użyję buta Gucci i żaden rytuał ci już nie pomoże. No dobra, zabieraj. No co, ma dobrą figurę i włosy też. Tylko się przebiorę i konkurs piękności mój. Julka, olimpiada! <gasps> Olimpiada! Jestem gotowa! Nie, jestem nieudacznikiem. Czarniecka, szybko wymieszaj te swoje kupy i przywróć mnie do ciała.
A, mam cię! Teraz ty mnie gonisz!
Widzicie? Uczcie się od nich. Nic ich nie obchodzi i cieszą się życiem. Ich mózgi się nie różnią. Pod żadnym względem. A ja straciłam cały swój kapitał. <gasps> Racja, szkoła i pani Johnson zaraz przyjdzie. Mamy zaraz test. O, super, dostanę pierwszą piątkę. A ja co dostanę? Szczerze mówiąc, to nie wiem. Jak to? Co jak to? Nawet nie mam pojęcia z czego. Czyli to, co zwykle. <laughs> Dajcie spokój, wielki problem. Piątka czy jedynka, co za różnica? Mam większe problemy. Ten kolor włosów nie pasuje do mojej czapki. Mam się przefarbować na blond? Nawet nie próbuj, albo się zdziwisz, jak skończysz z łysą czaszką.
Woohoo! Marzyłem o tym od dawna! Oddaj to! Teraz ja jestem duży!
Ta, głupcy mają szczęście.
Chyba nie rozumiem. To bal przebierańców? I dlaczego nie siedzicie na swoich miejscach? Jurek, słyszysz mnie? Jurek, słyszysz mnie?
A, racja, jestem Jurek. Jestem Jurek!
Tak, widzimy. Usiądź na swoim miejscu.
Ale ja jestem na swoim... A, jestem Jurek!
Upadłeś na głowę?
Ja nie, jestem Jurek. Jest dla mnie za nisko, żeby upaść na głowę, bo jestem Jurek!
Tylko Juleczka siedzi na swoim miejscu. Stop! Nie jesteś Julka. Gdzie jest Julka? Jestem tutaj? <gasps> O mój Boże, Julka! Kto ci to zrobił? Pani Johnson, wszystko w porządku. Po prostu stałam się normalna. Byłam normalna. No dobrze, mam nadzieję, że to nie zabiło ci mózgu. A teraz piszemy test. <laughs> I co, Kasia, napisałaś? Zdecydowałam się o tym nie myśleć, potem poprawię na dwóję. Pomogę ci jakoś. Po prostu to spisz. O, ludzie, mam odpowiedzi.
Co? Pokaż, pokaż mi.
Daj mi, daj,
Daj, daj, daj,
No pokaż,
daj.
daj, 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 daj.
proszę.
Dobrze, a co to ma być? Julka, a ty co? Pozwalasz im spisać? Jedynka dla ciebie, Julka. Wyjdź z klasy. Ale dlaczego jedynka? Kasia, ty siedź i pisz. Też chcesz jedynkę? Julka, wyjdź z klasy. Twój test jest już zakończony. Ej, oddaj, to jest moje. Pisz to sama. Masz 5. Ciesz się. Ela, idź i gotuj swoją miksturę. Chcę już wszystko z powrotem. Dla mnie spoko. Stałam się świetną uczennicą i zgłosiłam się na konkurs piękności. Teraz mam idealne wymiary. Na co? Na konkurs piękności. Teraz nareszcie będę spełniać wszystkie wymiary. Co za wstyd!
Czarniecka! Nie nazywaj mnie tak, nie jestem nią. Kto z was to Czarniecka? Już się sama zdezorientowałam. Napraw to, albo wyrzucą mnie ze szkoły. Nie martw się, modelki zarabiają dobrze. Muszę tylko kupić krótszą spódnicę. Co za wstyd! Mam przepis na naprawę nieudanych zaklęć, ale potrzebuję rzeczy, które są z wami od lat. Dziękuję. Twoja czapka by pasowała. Ej, to oddaj kasę. To zapłata za nowy towar. Sprzedałaś wadliwy, tak właściwie.
Nie zmieniałem od tygodni, ledwo zeszły.
Dobrze, czekajcie na mój znak. <laughs> Julka, przestań płakać. Pokaż mi najważniejszą rzecz, jaką masz. Gdzie ty to trzymasz? Tuż przy moim sercu. Myślisz, że się uda? Coś tam na pewno się uda. No już, możecie wchodzić. Tylko ludzie, którzy zamienili się ciałami, powinni tu być. Musimy pić ten eliksir na zmianę. A nie możemy po konkursie piękności? Co wy na to? Nie pozwolę, żeby moje ciało zostało zhańbione. I co? Wszystko dobrze. Twoja kolej? Ale ja nie wiem, czy już chcę. Ciemne włosy nie są już takie straszne. Pij, ja już chcę. Czuję, że tracę swoje moce jako blondynka. Dobrze, dobrze. O. Jej strata. Stałabym się popularna i kupiła nam własną szkołę. Kasia, jak ty staniesz się popularna, to ja będę na emeryturze. Pij. Pyszne. Wasza kolej, chłopaki.
Dobra, bracie, dzięki za twoją gościnność. Również dziękuję. Było fajnie, chociaż dla mnie trochę za wysoko.
Kurde, wszystko zajęte. To moja kolej?
Fu, co to za zapach? Ros? To ty? Nie. Na pewno Ela bawi się w gotowanie. Tych swoich mikstur. <gasps> Dzieci! Co tu się... Oj! Oj! Ojej! Uch! Co to? Co to jest? O! Cieszę się, że się udało. A co, miałaś wątpliwości? Nie, jestem zawodowcem. Aha. Oddawaj moje ciuchy. Musimy się przebrać szybko. No świetnie, znowu nie pasuje mi mój wzrost. A szczęście było tak blisko.
Hurra! Ziemia znowu jest nisko! Ale kto to tam? Pani Johnson, skąd się pani tu wzięła?
Stary, a ty co? Uderzyłeś się w głowę? Nie poznajesz mnie? Jak to? Dlaczego? Chyba jednak nie zadziałało. Ale dlaczego? Kim ja jestem?
Dzieci, co wy znowu wyrabiacie? Każdy dostaje jedynkę na semestr.
O nie.